Siemano, jesteśmy w Warszawie z Jakubem. Znaczy, <laughs> ja bardziej przyjechałem, Jakub na miejscu jest. Jesteśmy w lokalu Bez Słowa, mamy przed sobą najostrzejszą pizzę w tym lokalu. Są tutaj trzy najmocniejsze papryki, tylko że tym razem nie ma Karoliny Reaper, a jest oddech smoka. I to jest tak, że na drugą pizzę musieliśmy troszeczkę poczekać, bo zamówiłem najpierw jedną, chciałem dwie naraz, ale tam nie pyknęło mi. Pierwszą jemy tą, która wyszła pierwsza z pieca, pół na pół, a za chwilę druga wjeżdża i będziemy jeść drugą.
Mhm, dokładnie tak.
To co, zaczynamy? Czy coś...
No właśnie już e, oceniliśmy zapach. E, tak jak mówiłem, e, zapach papryk o dziwo się tak nie unosi nachalnie. E, czuję tak bardziej zioła, a zapach papryk mi się wybija tak, przebija lekko w tle.
Mm. No to co, no zaczynamy. Smacznego, no mam cichą nadzieję, że będzie smaczna.
Wzajemnie.
Tylko ja tą jedną ręką przytrzymam jakiś jeden kawałek, albo czekaj, to żeby pół na pół wziąć, no.
Spokojnie.
To czekaj, to będzie mój.
O, a łatwo się ten.
Dobra, to jemy. Bardzo cieniutkie ciasto.
Ciasto jest cienkie, tylko brzegi są troszkę grubsze.
Ja już mam smaka.
Nie wiem jaki ma rozmiar, ale tak stawiałbym tak na trzydziestkę.
<clears throat>
To smacznego. Aż tak?
No dziękuję, dziękuję. Trochę mi zaleciało powietrzem.
Na razie okej. Czuję ziołowy posmak, trochę paprykowy, lekko.
Jest mega ziołowa, jakby była takimi ziołow, zio, ziołami napakowana, nie?
O, po przełknięciu już tak troszeczkę zaczyna.
Mm.
Jest osiem kawałków. Tak jak Pingwin mówił, jest mocno ziołowa.
Mega ziołowa.
Hmm. Co do kompozycji przyprawowej, trochę mi przypomina smak sosu od piekielnych papryk. Ten złoty.
No. Ja wziąłem dwa kawałki, akurat z tą jedną ręką tak trochę niewygodnie brać już pojedynczo.
A, dwa wziąłeś. No mi się łatwiej łyka po jednym. Ale co kto lubi?
O, na języku żelki się pojawiły.
No mnie trochę też. Przepraszam. Można prosić o serwetki?
Ja to o takich rzeczach nie myślę.
Właśnie o dziwo te, też dopiero teraz mi się przypomniało. Na razie nie potrzebuję, ale potem wiecie. Może mogę się przydać.
O, teraz już weszło na ostro.
Na razie mogę mówić, ale potem może być ciekawie. Dziękujemy.
Wchodzą żelki coraz bardziej.
O, mnie też.
No. A, bo ja nie mieliśmy chusteczek. To oczywiście czerwony pingwin sko schował je najpierw, żeby nie zostawiały kadru.
My, my ten. No już chyba drugi kończę.
No właśnie trzeci. No nie, to chyba nie. Nie to było kawałków. Się pogubię to.
Osiem, osiem.
Ciepło się robi, nie?
Mhm.
A jeszcze w tej bluzie.
Tak minimalnie tutaj rozgrzewa.
Spróbuj się przychylić bardziej w moją stronę.
Mhm. Ja najbardziej czuję na ustach.
Ja na języku. Biorę teraz czwarty kawałek. Weźmiesz ten, ten swój?
Tak, tak.
Dziękuję.
Ja tu wezmę od razu, żebyśmy mieli równo.
A to jest mój.
Na podniebienie wchodzi.
I tak samo, ale zdecydowanie nie jest to ranga sosu pizzy z pizzerii Jolanta. Mogę tu się bardziej delektować smakiem.
O, ja teraz nie wystartowałem na czas.
Może tak ostrość trochę większa niż pizza Karolina. Teraz się nazywa pizza Wyzwanie w pizzerii Jolanta.
No, ostrość na ustach coraz większa i żyletki trochę większa. Z każdym kawałkiem.
Mhm.
Nie chciałem, żeby mi gdzieś tam bokiem przeleciało. O, pan chyba... No to teraz biorę się za tą pizzę cieplejszą.
Mhm.
Przytrzymasz tam tę stronę?
Mhm. Pewnie.
Dobra. To może od razu połowę. Będzie święty spokój.
Mhm. Pewnie.
To jeszcze to? O, dobra.
Mhm. Buzi ostre zniosę spokojnie. Ważne po prostu by mieć miejsce.
Nie wytrzymam. Więc muszę wstać i poprawić jeden obiekt. Dobra, usiądę tak. No już po prostu od jakiegoś czasu chciałem to poprawić, bo już mnie aż mnie męczyło. Bardziej się zastanawiałem, czy Jakuba łapie i tak dalej.
No, złapało.
No, a teraz jemy dalej. Cebulę czuć.
Mhm.
Nie?
Ja cały czas czuję ten smak ziół.
No, zioła są tu wszechobecne.
Trochę czuję papryki, ale nie aż tak mocno, jak w Killer Pizzy Napolitańskiej czy pizzy Petardzie.
Killer pizza, mówisz o burgery nocą?
Mhm. Jakbyście się chcieli odnieść do jedzenia pizzy z punktu widzenia innej osoby, to możecie też zobaczyć relację z jedzenia pizzy przez Ostry Kanał z Kasprem. Pozdrawiam, jeśli nas teraz oglądacie.
Dobrze, że no, smak jest naprawdę dobra,
To mogę zachwalić.
nie? Nie jest ekstraktowa.
Mhm.
Więc na żołądek szybko nie wiedzie. No. W lokalu nie ma żadnego wyzwania, jest po prostu ostra pizza, nie ma żadnych zasad.
Mhm. Ale oświadczenie musieliśmy podpisać.
No, musieliśmy. Ostrość już jest na tym największym poziomie i już ona nie rośnie.
Nie, ale się utrzymuje.
No, cały czas. Fajnie trafiliśmy, trafiliśmy, bo zmienił, zwolniło się miejsce.
Mhm.
Lokal był pusty, ale już robi się coraz głośniej, tam minimalnie no, ludzi się trochę pojawiło.
Kibiców.
A no, tu są bardzo młodzi kibice. Nie wiem, czy tak pojedynczo, podwójnie ją zjeść. No, wygodniej jest podwójnie, chociaż tym razem od ciasta.
No czuję żelewki na języku.
Na usta mi bardziej poszło, poszło, z języka już zeszło.
No i tu, i tu czuję.
No, jest ostra.
Mhm.
Cześć.
Witamy. Jesteśmy na pizzy Naga Jolka. No już u mnie piąty kawałek chodzi. Jeszcze mi trzy kawałki zostały. No, tylko doświadczonym polecam.
<laughs> Mi teraz smak jeszcze papryki do, teraz jak wjechał. Ale naprawdę jeszcze smacznie. Lubię te najwyższe superhoty.
Mhm. No ja podtrzymuję to, co mówi pingwin.
Na szczęście nie jest perfumowo. Ja to tak nazywam.
Y, jeszcze zostały? Y, mógłbyś, bo ja zaraz będę brał.
Dokładnie, chciałem tylko pokazać. Spokojnie.
No.
O, naprawdę ją się przyjemnie je.
Mhm. O, brawo.
O. Dziękuję. Czekam na ciebie.
Ja na pewno chcę skończyć.
No, wiadomo, że dokończysz, nie? Też na to czekam.
Mhm. Tu jest sporo sera.
Ale powiem ci, że te dodatki, znaczy dodatki właśnie, o, wszystko inne oprócz ziół ginie w tych ziołach.
Mhm.
Ma się wrażenie nawet jakbyś tego tak naprawdę sera tam nie jadł w tej pizzy, bo go nie czuć. No, dodatki go przykrywają.
Znaczy ja widzę taką warstwę, jak tu.
No, to w takich kawałkach to jeszcze jest tam przez moment. Na przykład tutaj w tym miejscu to byś na pewno tego sera nie wyczuł.
Mhm.
Poczekamy na Jakuba. Przynajmniej będziecie już mieć mojego aftera z głowy. No, ogień jest cały czas na ustach. Minimalnie jeszcze żyletki się pojawiają na języku. Oczy się trochę mrużą. Na pewno. Ręka mi się już ta druga gotuje.
Czuję trochę już zmęczenie, ale jeszcze jem dalej. Smak cały czas czuję. No tylko czuję rozgrzanie w buzi.
No, smak był... Smak był naprawdę dobry.
Mhm.
Nie trzeba było już tak chamsko przełykać tylko zębami, tylko można było naprawdę się wbić w pizzę.
Mhm.
Jak mówię, to akurat ślina mi się generuje. O. Pozdrawiam widzów Jakuba. No, ale pizza naprawdę dobra w smaku.
Mhm.
Najważniejsze, że bez ekstraktu. I miło się ją je. Chociaż jest ostra, naprawdę. Jest mocna. Ktoś z ulicy by jej po prostu nie zjadł tak sobie. Chyba że ewentualnie jak chcecie przyjść, to w osiem osób. Mm.
No to lecimy.
Masz przynajmniej podgląd na czas.
Mhm. Przyda się.
No, przydaje się czasem. A już ostatni kawałek to już
Mhm.
nie ma opcji, żebyś nie zjadł.
Pewnie. Znaczy ja to czuję, że normalnie przełyka. Nie czuję, by mnie jakoś, wiesz, tak blokowało.
No wiem, bo no, ją się dobrze je.
Mhm.
Dlatego, dlatego też się nie śpieszyłem, bo jakbym założył, że jest dużo mocniejsza, to bym się pośpieszył bardziej i sobie zjadł jej więcej na początku, nie? W czasie krótszym. A tak to dało się nią normalnie jeść, nie odpychała jakimś elementem, który nie pasuje do całej pizzy.
Mhm.
Jedynie to gdzieś tam po podniebieniu mi ta kawał, kawałek chyba papryki przeleciał, miałem tak odkasłać, ale ostatnio zacząłem zwracać uwagę na takie akcje, żeby uważać.
No.
W ogóle jest ładny klimat tam za nami.
Mhm.
Krajobraz. Będzie troszeczkę przyspieszenia. No i końcówka. No, też robisz aftera?
Oczywiście.
No.
Piątkę tam wezmę.
Mhm. Już się patrzę. No, uruchomisz jak zjesz. No, mi ta ostrość to już tak fajnie zaczyna schodzić. Została tylko chyba na ustach i mniej na języku, ale już przynajmniej z oczu zeszło w dół i z policzków. Nie jest tak fajnie się lekko minimalnie chłodniej zrobiło na szczęście, nie?
Mhm.
Teraz.
Tu jesteśmy w lokalu, jest...
No już nie jest tak ciepło, nie jest.
No, ale tu wcześniej jak się szykowaliśmy, był bardzo dogrzewany ten lokal i było aż za gorąco. Chociaż Jakub stał w koszulce od początku, a ja w bluzie. A teraz już jest fajnie chłodniej teraz. Już czuję, że jest spadek temperatury. W takich warunkach się lepiej je. Więc ostatni gryz. Oliwy nie użyliśmy. Ciekawe, czy by pomogła, czy...
Dobra, talerz pusty.
No, zjedzone graty.
No jeszcze tego przełknę, ale...
To już formalność.
Wiesz, jak to może być.
<laughs> No, nie, nie rozśmieszaj mnie, nie. U ciebie się takie rzeczy nie dzieją. Tak samo jak u mnie. Endorfiny się u mnie pojawiły.
Też mam. Poszło? No dobra. Także jak widzieliście, pizza była zjedzona. Mogliście wyraźnie zobaczyć, że jest to już pizza o konkretnej ostrości. Nie jest to pizza dla każdego.
Nie.
Nie polecam osobom zaczynającym przygodę z ostrością. Ale jeśli ktoś się bawi w konkursy paprykowe, jak ktoś jadł już y, Carolinę Reaper na surowo, to mogę to pizzę polecić y, za to, że jest jej konkretna ostrość, ale nie taka przesadzona, tak żeby już tylko się torturować i robić wyzwania, ale żeby też poczuć smak pizzy.
Wiesz, dla zwykłych ludzi... Je... Dla zwykłych ludzi tak jest przesadzona, ale jest dalej smaczna. Jak my ją jemy, to możemy ją zjeść normalnie, nie musimy, nie wiem, nie mówię, między zębami ją gdzieś przepuszczać, tylko można w nią się wbić i normalnie ją zjeść.
No aczkolwiek nie, nie ukrywam, że w drugiej połowie trochę już czułem zmęczenie, ale dotrwałem. Smak czułem do samego końca. Cały czas czułem po prostu taki silny smak ziołowy. Trochę też, papry, trochę też paprykowy, ale nie aż taki mocny.
Przeziołowa pizza. Taki klimat też suszonych pomidorków, nie?
Mhm.
Chociaż to tam te papryki.
Szczerze tak, pomidorów za, pomidorów za bardzo nie czułem, tylko zioła. Cebuli też tak za bardzo nie czułem.
Pizza jest zdominowana ziołami.
Czy sera?
Jak ktoś jakichś takich ziół nie lubi, to pod tym względem bym tej pizzy nie polecał. To jest chyba tylko jej jedyny minus.
Tak trochę smak mi się pizzy skojarzył ten ziołowy klimat z sosem złotych od piekielnych papryk. Bo tam w wszystkich wersjach też tak czułem taką ziołowość.
Ja już na spokojnie. Chyba już nawet nosa nie będę musiał przedmuchiwać. O, i słońce fajnie zaszło na chwilę, więc będzie chłodniej.
No, ile to mamy? A, jeszcze minut zostało, ale u mnie to już tylko formalność.
Trzy minuty.
Już tak w buzi u mnie się uspokaja. Czujesz jedynie takie przyjemne ciepło na klacie. Z języka już u mnie tak już schodzi, że lepiej.
No nie, u mnie, u mnie na ustach zostało tylko po takim czasie.
No ja też czuję.
No ale już język odpoczął.
Mhm.
No ale na żołądek nie zejdzie tak szybko, bo to przynajmniej same papryki, więc to będzie taka raczej przyjemność i normalny powrót do domu, bez żadnych problemów.
Mhm. Też tak myślę.
A jakbyście pytali, to najwyżej napiszę w ko- pierwszym komentarzu.
No, jakby już u mnie się coś działo, to najwyżej zrobię dogrywkę, ale mam nadzieję, że nie będzie potrzeby.
Czy mi się wydaje, czy przyszedł śmiałek na kolejną pizzę ostrą? Nie?
Kurczę, tak to wygląda.
A, jeszcze dodam takie info, że jak Maksym jadł rok temu, to wtedy, za czasów Maksyma, to wtedy trzy osoby zjadły na trzydzieści osób. Nie wiem, czy teraz się coś zmieniło.
Pewnie jakbyśmy mieli czas, albo przynajmniej ja podjechać wcześniej, to bym szybciej podjechał, ale naprawdę mi się nie śpieszyło, to już było kiedy? Kiedy? My tam dawno rozmawialiśmy na ten temat, nie? Że można podjechać, kawał czasu temu.
Tak. Bo ja się rok temu dowiedziałem o tym filmie, o tej pizzy. No ale jakoś nie było nam po drodze tak wspólnie.
Ja musiałem... No, dokładnie, nie było czasu, żeby podjechać równocześnie, a że teraz była okazja, to... No ja oficjalnie dzisiaj bym jadł.
Ja co prawda mam blisko, ale kolega ma niestety daleko.
Ja oficjalnie dzisiaj bym jadł y, sajgonki. sto sztuk.
No ja też bym do niego dołączył. No może ilościówkach nie jestem jakiś doświadczony, ale tak dla zabawy zawsze bym tam zjadł towarzysko.
No, tam. No, no mnie się już na pewno nic nie wydarzy. Ile zostało czasu?
Minuta.
Fajna, przyjemna ostrość tej pizzy, naprawdę.
Mhm. Ale jednak ostro pizzę inaczej się je niż burgera, bo jednak przez wielkość.
No, burger by szybciej wszedł.
Burgera można zjeść siedem minut i po burgerze.
No.
A w pizzy, co tam wiecie, jest osiem kawałków. I też jest tam więcej przełykania.
Wiesz, można... Wiesz, można zjeść jedno i drugie w takim samym czasie, tylko pytanie, jak się będziesz bardzo śpieszył.
Wiesz, to już kwestia umiejętności, to jak szybko je.
Goście pytają się już o ogrzewanie, więc <laughs> chyba im zimno. Nam chyba ciepło, nie? Ciepło ci jest, nie?
Umie tak, trochę tak chłodnawo.
Aha, ja się w tym grzeję cały czas.
No dobra, pękłem pięć minut.
No. Pizzę polecamy, lokal.
Także pięć minut minęło.
Gratuluję.
Jeszcze raz gratuluję.
Również. Widzimy się na następnych wyzwaniach, jakichś challenge'ach. Piszcie w komentarzach, jeżeli coś znacie, coś ciekawego, co można warto odwiedzić i pewnie się tam kiedyś pojawimy. Może nie od razu, ale się pewnie pojawimy. See ya.
Także dzięki za wspólny występ. Może kiedyś będzie okazja na kolejną wspólną nagrywkę.
Również dziękuję. Na pewno będzie. Do widzenia.
Mam nadzieję. Na razie, trzymajcie się, pa!